Siemanko, siemanko widzowie, z tej strony WiewiorQ, a dziś wam pokażę, co zostało dodanego w nowym Indonesian Event, ale przedtem zostawcie sobie lajka, więc już mamy za pięć minut dosłownie event. To na razie czekamy sobie. Na razie był Blood Event, tam jeszcze jakieś parę innych. Dobra, już aktualnie jest chyba event. O, jest. Indonesian. Chyba. Tylko sobie wyciszę tutaj dźwięki. Spinujemy, nic nie ma. Co się tu dzieje? Ładny ten event. O, Ying Bambu, Bambu Sahur. To mi się podoba. Co tu? Mam to brać? Welcome everyone. No to, to jest jakiś słup. Gifty można otwierać. Zarąbiste. Dobra, gift. To tam nadal poleciały itemy. Dobra, bierzemy. Uuu, to tak jak, ta, taka piniata jakby. Dobra, hop. Ja myślałem, że to będzie jakiś obiad, to takie gifty. I hop, dobra, mamy to. I X cztery laka. To sam je zaktywował, dobra. To mamy bomby, fajnie. I miał event. Ej, ale to zarąbiście wygląda. A tam się sko- I ogólnie właśnie ten, tutaj te miaule małe, one po prostu tutaj z tego drzewka wlatują, znaczy zlatują, dają traita właśnie takiemu, takiemu lubienie pizzanienie i znowu idą na drzewko, więc fajnie. No szkoda. O, patrzcie, leci, leci, leci i jest. No fajnie to wygląda. I co się dzieje, co się dzieje? Balerina cappuccino rainbow, aha. O, nagle tysiąc eventów się odpaliło, poczekajcie, bo tutaj już chyba snap był. Patrzcie, jednostki nie szły, to nieźle. Co tutaj zaraz mi może? Jest, bam! Krupak pa... Gipagi. No fajnie, może jakiś teraz siądzie teraz. Ja widzę, że ten lak oddaje, bo też din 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 dom sobie idzie. To wsadzam do maszynki, bo też jest właśnie lak. I ten lak giga oddaje, dwa brainrot gody, dosłownie nie wiem ile. A w minutę, no, ale coś, coś na pewno się wypadnie. W ogóle idzie taki ten. Boutito Autrito. No, bierzemy go. To nic nie siadło, a to jest secret. Tylko znowu golden niestety, ale do maszynki będzie. Co ja muszę z drugiego konta wyjść, właśnie jest ten lak maszynki. No dobra. O, Lucky Block. A właśnie, Lucky Bloki. W ogóle nie było Lucky Bloków. Bierzemy. No to mi się podoba sami. W ogóle jest tysiąc eventów i są gifty. Zapomniałem o nich. Coś więcej nie poleciało. Chyba jeden procent tam coś, coś tam sami mówił, ale nie wiem. Sobie właśnie wkładam. Czekaj, też mogę z wami ostatniego włożyć takie pajączki. Tutaj ma, ten ma cztery, ten ma dwa traity. I tutaj tu sekrety. Właśnie będę robić ten fuse. Szanse są nawet Szpo, spore. Czy chyba nic nie idzie, no to chyba robimy. Dobra, więc sobie idzie taka girafa Celestra za nim Tralero. Więc coś ten luck to daje, tylko w Brainrot Godach tylko. On się już kończy za pół minuty. Dobra, otworzę sobie Lucky Bloki może. Więc sami skipnął Witch Fuse'a, a ja takie... Gdzie są one? O, dwa Lucky Bloki lawa, admin Lucky Block z mantraitami. Uwaga, please, coś dobrego. La Grande. Alessio. Ile? Więc please, please, coś dobrego. No taki Alessio osiemdziesiąt pięć k na sekundę normal. Los Tung Tung Sitos. No dobra, zostawię sobie. A właśnie musimy sobie odebrać ten Refuse'a. Musimy poczekać na... O! Jest snapa. Dobra, już idzie, już na to jest snap. Uwaga, uwaga, czy to znowu będzie coś giga O P? Pewnie nie, na pewno nie. Sam coś... I smok. G G, G G. Też jest zwykły. W ogóle to, a nie, jest. Dobra. I się zasił Secret, ale oczywiście teraz jak już ten Witch Fuse Lux zniknął. Greypus? Nie! Ekonomię zepsuli, on był tak rzadki, no dobra, może coś siadnie. Właśnie jest i dziesięć lat przez, przez, przez cztery minuty, a mi się nawet jeden Brainrot God nie zrespił. To nieźle. Proszę, tutaj są jakieś brainroty. No jeszcze chyba sami nie skipnie, bo za chwilę koniec. Tak się moja baza prezentuje, więc chyba wszystko do usunięcia. No, moim zdaniem taki ten admin oceniam taką szósteczkę na dziesięć, albo nawet niżej, bo czwóreczkę, bo on nie był jakiś tutaj taki za mocny. Chyba wiecie dlaczego. A drop <laughs> jeden na dziesięć. Jedyne co mi wypadło to właśnie ten Ink, Lucky Block, ta Pakaramentina, tylko nie wiem, czy to chyba każdemu wypadło, bo to jeszcze widziałem też na live, temu kogoś jeszcze też mu wypadło. Tego co ja. Właśnie i ten smok. O, las Lucky Bloki jeszcze na koniec. No nie no, taki średni troszkę. Fajna godzina jest przynajmniej. No tak masz powoli koniec. To nic. Lowaka! No to się z laka zrespiło? Nie wiem. Ale mamy lowakę. I za chwilę też będzie opening. No i właśnie już koniec Admin Abuse'a. Też jest... Sfuzowałem teraz te właśnie Brainrot Gody, które właśnie mają strasznie dużo traitów. No jeszcze akurat mnie w własnej bazie bije, trzymamy za chwilę jeszcze Link Lucky Blocka Mythic. Więc to chyba koniec już. No, ale a lot of Halloween stuff planned for your next update. I to fajnie. Mi się to podoba. Dobra. Na drugie konto sobie właśnie jeszcze wezmę tej Brainrota, bo już mam Lucky Blocka. To Lucky Blocka. No, Lucky Block otwieramy. Uwaga, uwaga.
I o, secret, a to chyba wcześniej jakiś secret się zaraz pił. Zibra, zubra, zubryni. Dobra. No właśnie jeszcze z tej takiej piniaty wleciała ta para kampant, nie wiem jak to się mówi, ta nowa. I ta trolel sobie taki idzie luźny, co też go wezmę jak na razie. Jeszcze bym zapomniał o spinach, więc w tym koncie... O, coś dropnąłem na tym koncie. Bizonte, bizonte dropnąłem normalnie. Pół, jeden procent, to to nie leży. Tobie tego bizonte. O, on tutaj jest? Nie ma go. Zrobię bizonte, ale laka już nie poleci. Tutaj taki bizonte, nieźle. Tutaj nic nie ma. Chyba laka już wyczerpałem z tego kółka. Nieźle. I tutaj też już nic nie ma. I też drugie konto. Też spi trzy spiny. Kaska, kaska i kaska. Dobra.